Hej, witam was bardzo serdecznie na dwudziestym siódmym odcinku z Internet Cafe and Supermarket Simulator dwa tysiące dwadzieścia cztery. A dzisiaj zobaczymy sobie, co to za update'ik wejdzie. Mianowicie ma być, y, <clears throat> filtr trochę kontentu, jeśli chodzi o neony, y, żeby dopasować, y, wiekowo, bo myślę, że niektóre chyba nie pasowały bardzo. E, jakieś filtrowanie, czyszczenie, e, ekwipunku, ale to coś związanego z, e, boksami, ale to się dowiemy już chyba w grze. E, ochrona, e, save'ów, że będzie robić backup, bo było tak, że niektórzy niestety ale tracili save'y. To, to trochę przykre. E, ulepszyli podobno, y, stronę z wszystkimi tymi produktami, że na szafkach teraz będzie pokazywać, czego nie ma, to, czego jest mało i tak dalej. No to zaraz się okaże. Y, nowe jakieś okienko statystyk do magazynu. Maksymalnie pięćset, y, tych, y, skrzynek będzie można zamówić chyba. Więcej pracowników. To też fajnie. Trening pracowników. O proszę. Yy, żeby zwiększyć, yy, szybkość i wydajność ich. Nowe produkty yy, typu książki, czapki. Też fajnie. Bardziej realistyczne zachowanie i logiczne, yy, klientów. Okay. I standardowo, yy, optymalizacja wydajnościowa. Też fajnie. Przyda się jak najbardziej. No i zobaczmy, jak to wygląda w grze. Yy, zagrałem jeszcze tam chwilę sobie w kasyno. Na kasynie. I troszeczkę się udało wygrać. <laughs> Także coś tam na powiększenie będzie. Dobra.
Zobaczmy. A już się wzięła do roboty? Wzięła się do roboty. Zasuwa. No i dobra. A dzisiaj taki bardziej krótki odcinek zrobię. Ale zobaczymy, bo dzisiaj to jest taki bardziej e, zapoznawczy z tym, co weszło. Także długi nie będzie. Dobra, otwórzmy sklep i zobaczmy teraz to. Pracownicy. Czterech kasjerów. Było chyba trzech, więc fajnie. Pięciu portierów. Okej. No ten piąty to jest akurat nowy. Chyba że było ich trzech. Teraz nie pamiętam. Teraz szkolenie. Patrzmy. O kurde, trochę to kosztuje. Ale warto chyba zainwestować. Tak myślę. Dobra. I teraz rynek. Uuu, zmienili wygląd. Fajnie, podoba mi się to. Eee, przeszła. Tu nic nowego. Tu nic nowego. Czyli bardziej wprowadzili w żywność i ogólnie. No dobra. To można dokupić, to można dokupić. Tutaj dokupić. Proszę, nie na półkach. To mi się bardzo podoba. Super. Rozwiązanie. Nie na półkach. Ziemniaki w pudełku papkowate. O proszę. A posiadam. Yy... Wróćmy to tu na dół. Dajmy za dziesięć trzydzieści. No i super. W końcu to trochę wygody jest. No nie powiem.
Spodziewałem się, że ten update będzie taki dobry. <laughs> O, i proszę. Tych trzech nie ma na półkach. Ale to chyba później dodamy. Tutaj dokupić. Tutaj jeszcze nie ma. Tego nie mamy. Póki co nie kupowałem. Woda butelkowa na premium. Też nie dodane. Dobra, dodajmy to. Woda butelkowana premium. Dajmy za trzy pięćdziesiąt. Oto teraz bym to przesadził. Yy, krem. Dajmy za osiemnaście dwadzieścia. I czego tu jeszcze nie ma? Wino. Dajmy za dwadzieścia dziewięć. Tutaj dajmy za jedenaście. dziewięć. dwadzieścia. Powiedzmy. Sól. Dajmy za pięć dwadzieścia. Kolejne wino za siedemnaście trzydzieści. I jeszcze mamy miejsce na jedną rzecz. Za osiem pięćdziesiąt powiedzmy. Będzie trzeba dokupić półki. Jak to tu wygląda? O, teraz widać, czego nie ma. Dajmy za szesnaście osiemdziesiąt. Nie, ale ten update to jest naprawdę szok. Fajnie to zrobili, naprawdę. Jak macie parę groszy, polecam jak najbardziej kupić tą grę, pograć, bo no, no jest niesamowita momentami. Tak, no są błędy i będą, bo to jest no, początek, alfa jeszcze. Wiadomo, jeszcze jest early access, więc za te wiadomo, że będą błędy. Ale gierka sama w sobie jest naprawdę niesamowita. Wciągająca. Będę musiał zamrażarki kupić.
Owoce. Yy, tutaj dokupmy dwa arbuzy, warzywa, dwie dynie. Codzienne potrzeby. Tutaj się kończy papier. Sporo tego będzie. Do dodania, do kupienia, do przenoszenia. I jest limit pięćset. No dobra. Książki, kapelusze, czapki. Fajnie, fajnie. Ale to też dopiero siedemdziesiąty, siedemdziesiąty piąty poziom. Książki od pięćdziesiątego piątego. Nie, do tego to jeszcze trochę. Yy, dobra. Maksymalnie jednocześnie pięćset paczek. Super. Podoba mi się. Teraz tak, ekspansja sklepu. Róbmy razy trzy. I wtedy tutaj ten kącik damy sobie komputerowy. To później wszystko poprzenoszę. A chyba, że... Kurde. Oho, ho. Że trochę zabawy będą mieli. <laughs> A niech noszą. Yy... Wezmę jeszcze dwóch, wynajmę, niech im pomogą. Jak to dalej to wygląda? Właśnie. Dajmy im może tego tysiaka, niech mają. <clears throat> Projekt szyldu. Jest dobrze. Nie trzeba nic zmieniać. Um, robot ładunkowy. Szczerze mówiąc, na razie nie jest mi jakoś bardzo potrzebny. Um, Arkada, nic się nie zmieniło. Lamp też na razie nie dodali, a szkoda, przydałoby się jakieś fajne. E, zamrażarki teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Myślę, że sześć wystarczy.
Weźmy jeszcze jeden ten stojak na papierosy. Dobra. Także na następny odcinek będzie trochę zabawy, myślę. Podłogę może ogarnę. Dam jakieś normalne kolory. Gdzie to było? A, u Baśki trzeba kupić tego. Baśka! Daj no pędzla rolkowego. O, i od razu jemy sobie sushi. Pijmy się coli, kawy. I dobra. Co te paczki tu robią? Aż takie wyrzuciło? O kurde. No to nieźle. <laughs> Dobra, oni sobie tu będą nosić to. No i teraz tak. Wybierz materiał. Szczerze mówiąc, podłogę zrobię taką. Będzie to trochę kosztowne. W tym odcinku zrobimy tą podłogę, a w następnym zajmiemy się ścianami, tymi wszystkimi półkami i tak dalej. A tak jak mówiłem, dzisiaj taki krótki, krótki odcineczek. Sprawdzić, co to nowego wyszło. Bo generalnie akurat nie planowałem na dziś, tylko na jutro dopiero. Ale stwierdziłem, że jak jest update, mówiłem ostatnio, że jak tylko wyjdzie, to nagram. Więc no, wziąłem się za to od razu. Myk, myk, myk. Hmm. Nie, no myślę, że całe można trzasnąć na ten kolorek. Ładny jest.
Najwyżej może, <clears throat> jeśli będziecie mieli jakiś pomysł, to możecie dać mi znać, może coś inaczej to przefarbujemy. Ale póki co myślę, że tak będzie git na początek. Żeby to jako tako wyglądało. Yy, tu nic się nie da? Nie da się. Myk, myk, myk. Tutaj. No i superancko. No i będzie trochę zabawy z tym wszystkim. Ale dobrze. Powiem szczerze, że ta gierka, mimo że posiadam Supermarket Simulator, to jednak w tej coś jest zupełnie innego. Tutaj też co chwilę coś robią, wprowadzają nowości, a tam rok czasu trzeba, trzeba czekać na jakiś update. <clears throat> Żeby jakoś przyjemnie się grało, trzeba modyfikować, kombinować. A tutaj? Tutaj T M słucha graczy, słucha community i wprowadza takie rzeczy. Dajmy właśnie na to ten y, trigger z tymi wszystkimi produktami. No to jest fenomenalne. Także naprawdę propsy dla, te, dla dewelopera i dla jego roboty. No dobra. Chłopaki prawie już wszystko spakowali? No nieźle. E, będziemy na dziś kończyć. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, ewentualnie suba na kanale i dajcie znać, co myślicie. E, ale na koniec jeszcze zrobimy sobie zapis i strzelimy sobie za sto pięćdziesiąt tysięcy na raz. Wygramy to wygramy, nie wygramy to no wrócimy. <clears throat> sto pięćdziesiąt i myk. szesnaście. Hmm. Ale mnie porobił. <laughs> Dobra. To słyszymy się najprawdopodobniej chyba też jutro. Także trzymajcie się. Cześć, cześć.